Spójrz na świętego Pawła. On też był pielgrzymem. Nie bał się głosić Ewangelii aż po krańce świata. Teraz my idziemy. W roku jubileuszowym, w czasie łaski i nadziei, przychodzimy do Bazyliki świętego Pawła za murami, jak uczniowie przychodzili słuchać apostołów. Przechodzimy przez drzwi święte. To nie tylko symbol, to zaproszenie do przejścia przez bramę, którą jest Chrystus. Jezus w synagodze w Nazarecie powiedział: Duch Pański spoczywa na mnie, aby ogłosić rok łaski od Pana. Dziś Ty przychodzisz przez te drzwi, bo to jest Twój rok łaski i nadziei. A to, co ważne, zaczyna się po drugiej stronie tych drzwi. Tam, gdzie wrócisz do domu. Tam, gdzie czekają ubodzy na dobrą nowinę, więźniowie na wolność, niewidomi na przejrzenie, uciśnieni na Twoją modlitwę i słowo nadziei. Paweł nie bał się tej misji. On oddał życie za Jezusa. Teraz Chrystus mówi: dziś spełniły się te słowa Pisma. Teraz Ty jesteś posłany. Wracaj od grobu świętego Pawła, aby nieść dobrą nowinę tam, gdzie jesteś. To jest Twój rok łaski. Idź, jesteś pielgrzymem nadziei.